Szanowni Państwo, ja dziękuję bardzo za umożliwienie zabrania głosu. E, chciałbym przedstawić e, dwa apele e, dotyczące no, współdziałania miasta i gminy Zielona Góra. Panie Prezydencie, w projekcie kontraktu zielonogórskiego w rozdziale czwartym punkt trzy a została zawarta propozycja zapisu Zielona Góra za, za zgodne połączenie gmin łącznie otrzyma w Ministerstwie Finansów w ciągu pięciu lat około sto milionów złotych tak zwanego bonusa ministerialnego, które trafią w ramach budżetu integracyjnego do samorządu. Na sesji, która odbyła się pod koniec października dwa tysiące trzynastego roku, Rada Miasta Zielona Góra nie przyjęła przedstawionej przez Pana propozycji, by całość środków przeznaczyć na, zgodnie z dotychczasową obietnicą, inwestycje zlokalizowane na obszarze, na obszarze wiejskim. W związku z powyższym w dniu piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku zielonogórscy radni po raz drugi debatowali nad projektem uchwały dotyczącej podziału stu milionów złotych tak zwanego bonusa ministerialnego. Na tej sesji zaproponował Pan nowy podział środków dla obszaru byłej gminy wiejskiej. siedemdziesiąt milionów z premii ministerialnej i trzydzieści milionów z pieniędzy unijnych w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. W odniesieniu do tej propozycji przedłożonej Radzie Miasta czuję się zobowiązany przypomnieć Panu podstawowe zasady wykorzystania przyszłych środków w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych oraz zwrócić uwagę na fakt, że ostateczny koszt inwestycji w formule Z I T zostanie ustalony w drodze negocjacji instytucji zarządzającej Regionalnym Programem Operacyjnym Lubuskie dwa tysiące dwadzieścia z Miejskim Obszarem Funkcjonalnym Zielona Góra przy uwzględnieniu zapisów Planu Rozwoju Obszarów Funkcjonalnych, czyli strategii Z I T. Zintegrowane inwestycje terytorialne to nowe narzędzie, za pomocą którego realizowane będą, będą strategie terytorialne, przede wszystkim dotyczące zintegrowanych działań na rzecz zrównoważonego ro-, rozwoju obszarów miejskich. Projekty w ramach Z I T będą realizowane na terenie miast wojewódzkich oraz obszarów powiązanych z nimi funkcjonalnie. W województwie lubuskim, zgodnie z przyjętym w dniu dziewiętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku przez Zarząd Województwa projektem Regionalnego Obszaru Operacyjnego Lubuskie dwa tysiące dwadzieścia Z I T będzie realizowany w dwóch miastach wojewódzkich oraz na obszarach powiązanych z nimi funkcjonalne, czyli miejskich obszarach funkcjonalnych. Projekt R P O Lubuskie dwa tysiące dwadzieścia wyznacza M O F dla miasta Gorzów Wielkopolski oraz dla miasta Zielona Góra. W ramach M O F dla miasta Zielona Góra oprócz samorządu miejskiego wchodzi gmina wiejska Zielona Góra oraz gminy Zabór, Świdnica, Czerwieńsk i Sulechów. Podstawowym, podstawowym warunkiem realizacji Z I T jest posiadanie dokumentu strategicznego określającego cele, kierunki rozwoju, zasady współpracy oraz najważniejsze działania i przedsięwzięcia przewidziane do realizacji, a wynikające z analizy barier i potencjałów całego obszaru funkcjonalnego, czyli tak zwanej strategii Z I T.
Prace prowadzone wspólnie przez wszystkie gminy tworzące Z I T zielonogórski nad opracowaniem tego kluczowego dokumentu jeszcze trwają. Pragnę przypomnieć, iż Zarząd Województwa Lubuskiego jako instytuto-, instytucja zarządzająca Regionalnym Programem Operacyjnym na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego zwraca szczególną uwagę na naczelną zasadę, jaką jest zasada partnerstwa. W procesie przygotowania dokumentów partnerzy winni kierować się zasadą oddziaływania projektu na cały obszar funkcjonalny. W formule Z I T nie ma możliwości realizacji pojedynczych projektów, które wynikają z potrzeb tylko jednej gminy czy miasta, bądź wyłącznego podziela-, wyłącznego podzielenia dostępnej alokacji według jednego kryterium, na przykład proporcjonalnie do mieszkańców zamieszkujących teren danej gminy i realizacji projektów w oderwaniu od całego obszaru funkcjonalnego. Zakres przyszłych inter-, inwe-, interwencji publicznych powinien być przedmiotem zainteresowania wszystkich partnerów wchodzących w skład Z I T. Podczas prac nad strategią Z I T wszyscy partnerzy winni wypracować takie rozwiązania, które zapewniają zrównoważony ra-, rozwój miasta i jego całego obszaru funkcjonalnego. Samorządy wchodzące w skład Zielonogórskiego Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego winny wspólnie dokonać rzetelnej diagnozy problemów występujących na naszym obszarze oraz określić wspólne działania mające na celu długotrwałą poprawę warunków społeczno-gospodarczych. Opracowując strate-, strategię Z I T, należy przygotować spójną i uzgodnioną koncepcję realizacji Z I T, która będzie zgodna z wymogami Komisji Europejskiej, a przede wszystkim będzie spójna ze strategią rozwoju województwa lubuskiego dwa tysiące dwudziestego. W świetle powyższych faktów pragnę zwrócić uwagę, iż Pana samodzielna i przedwczesna propozycja publicznego dzielenia środków z dotacji w ramach Z I T jest nieuprawniona i daje mylny przekaz społeczny, że to prezydent miasta Zielona Góra jest dysponentem środków unijnych w ramach Z I T. Realizacja projektów w ramach M O W na obszarze gminy Zielona Góra nie jest w żadnym stopniu zależna od połączenia obu samorządów. Pozyskanie środków na realizację Z I T, w tym również dla tak zwanego rdzenia M O W, czyli miasta Zielona Góra, będzie możliwe wyłącznie przy zgodnym i partnerskim wypracowaniu strategii. Apeluję do pana prezydenta o zaprzestanie prowadzenia polityki dezinformacji i kreowania się na dysponenta środków unijnych oraz proszę wszystkich państwa radnych miasta Zielona Góra o pomoc w promowaniu partnerskiego i zgodnego modelu współpracy naszych jednostek samorządowych. Przypomnę, iż województwo lubuskie otrzymało łącznie środki na, na realizację Z I T w wysokości sześćdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych miliona euro, z czego w M O W Zielona Góra otrzyma ponad trzydzieści sześć milionów euro i mieszkańcom nie, mieszkańcy nie wybaczą nikomu zmarnowania ogromnej szansy na wykorzystanie tych środków. Z wielką przykrością stwierdzam, iż przy dalszym manifestacyjnym okazywanym przez pana prezydenta miasta braku chęci do współpracy oraz forsowaniu rozwiązań wyłącznie z pozycji siły widzę realne zagrożenie dla możliwości kontynuacji dalszej współpracy w oparciu o naczelną zasadę, jaka do tej pory łączyła nasze samorządy, to jest zasadę uczciwego partnerstwa.
Tak, to wszystko, bo czas minął, panie przewodniczący.
Czas minął.